Cześć, nazywam się Anna Bulczak, jestem położną i certyfikowanym doradcą laktacyjnym. Dzisiaj będę chciała porównać dla Was laktator, który jest nowością, czyli laktator od Medeli, nazywa się on Solo, jest to laktator pojedynczy i będę chciała go porównać z obecnie funkcjonującym już na rynku od jakiegoś czasu modelem, czyli Medela Swing Flexem. Jeżeli chodzi o oba te laktatory, przyznam szczerze, jest to dla mnie ogromna przyjemność, że mogę o nich porozmawiać, bo to jest trochę tak jak rozmawianie o różnych klasach Mercedesów. To są po prostu bardzo dobre sprzęty i choć mamy też nowość na rynku, to mimo że Medela Flex jest już jakiś czas razem z nami, to dalej jest to świetny, świetny laktator. Często pytacie, czym najnowszy różni się od tego starszego, ale zanim do tego przejdę, w pierwszej kolejności opowiem Wam, z czym nowym spotkamy się obecnie na e, półkach w sklepach. Jeżeli chodzi o kwestię laktatora solo, laktator solo na pewno będzie różnił się już taką, powiedziałabym, takim designem. E, także będzie to wariant biały z e, szarym. Dalej mamy charakterystyczne przyciski, teraz dalej mamy taką bardzo intuicyjną e, formę korzystania z tego e, laktatora, czyli im mniej, tym lepiej i ta opcja w tym sprzęcie również mi odpowiada. Jeżeli chodzi o silnik, on jest bardzo lekki, zmienił się jego kształt, ponieważ ten przypomina bardziej takie, powiedziałabym, jajko, tamten jest zupełnie, jakbym miała porównać, zupełnie okrągły. Ten do mnie przemawia bardziej, bo jest o wiele wygodniejszy, jeżeli chodzi o trzymanie w jednej, w jednej ręce. Dodatkowo, no to co jest najważniejsze, jeżeli chodzi o zmianę przy laktatorze solo, on będzie ładowany za pomocą U S B C. Także mamy pierwszy, może nie pierwszy, ale mamy kolejny laktator od Medeli, który na pewno, jeżeli chodzi o takie mm, użytkowanie mm, w domu y, i poza y, domem, nie będzie wymagał od nas korzystania z baterii. Dodatkowo specjalnie się zająknęłam, jak chodzi o nie pierwszy, bo mieliśmy taki laktator od Medeli, czyli Freestyle, natomiast dotychczasowe warianty były faktycznie dostępne bardziej na baterię i do podłączenia, także tutaj jak najbardziej duży plus. Jeżeli chodzi o kwestię tego laktatora, poza tym, że inny jest jego kształt i poza tym, że jest to ładowanie U S B C, będzie różnił się, jeżeli chodzi o zawartość opakowania. Gdybyśmy mieli spojrzeć, co będziemy miały, jeżeli chodzi o nasz zestaw, jeżeli chodzi o wszystkie poszczególne elementy, różnica będzie na pewno w kwestii lejka, czyli tak jak we Flexie dotychczas znalazłyśmy dwa lejki o rozmiarze dwadzieścia jeden i o rozmiarze dwadzieścia cztery, tak teraz w wariancie solo będziemy miały tylko i wyłącznie jeden lejek, jest to rozmiar dwadzieścia cztery. Bardzo ważne jest to, jakie lejki wybieramy dla siebie, ponieważ muszą one być dopasowane do wielkości brodawki. Jeżeli myślimy o tym wariancie, który jest do solo i jest to tylko jeden lejek, tak jak mówiłam, dwadzieścia cztery, myślę, że ma to swoje plusy i ma to swoje minusy. Jeżeli chodzi o plusy, to prawda jest taka, że jeżeli się okaże, że ten lejek akurat nie jest dla Ciebie, możesz spokojnie od razu dokupić sobie lejek większy i nie musisz martwić się, że dodatkowe lejki zalegają w opakowaniu, które kompletnie by Ci się nie przydały. Natomiast jeżeli chodzi o minusy, faktycznie dotychczas najpopularniejsza wielkość brodawek to jest średnica właśnie taka dwadzieścia jeden dwadzieścia cztery, więc wcześniej było tak, że kiedy kupowałyśmy laktator, mogłyśmy sobie po prostu wybierać między lejkami, jakie już mamy na miejscu. Także tutaj ważna uwaga, po prostu przed wyborem laktatora zmierz swoją brodawkę, aby zweryfikować, jaka średnica lejka będzie idealna właśnie dla Ciebie. Taki filmik mamy też u nas na YouTubie, więc możecie śmiało nadgonić zaległości. Jeżeli chodzi o inne elementy różniące te dwa laktatory, to tak naprawdę tutaj już więcej różnic takich kluczowych nie dostrzegam. Poza tym również, że na pewno kolor jego się również zmienił. Dobrze, słuchajcie, pokażę Wam w takim razie, jak laktator solo funkcjonuje. Jeżeli chodzi o jego podłączenie, jest ono, tak jak mówiłam, intuicyjne i bardzo proste. Będziemy tak naprawdę podłączać sobie poszczególne, poszczególne elementy do naszego, do naszego silnika, czyli rurkę, którą przypominam, tej rurki nie będziemy absolutnie tutaj czyścić. Dodatkowo podłączamy sobie nasz, naszą rurkę do naszego konektora. Jeżeli chodzi o ten konektor, on również w środku ma system, który uniemożliwia zalewanie silnika, więc jest to też bezpieczne urządzenie podczas użytkowania, zarówno w wariancie solo, jak i w wariancie flex. I kolejny element, który myślę będzie dla nas wszystkich najistotniejszy, to jest to, w jaki sposób ten laktator działa. Jeżeli chodzi o lejek, tak jak mówiłam, teraz spróbujemy na wariancie dwadzieścia cztery. Jeżeli chodzi o uruchomienie, uruchomienie laktatora, klikamy po prostu guzik play. I już widzimy, że bardzo cichutko laktator zaczyna działać. Uważam, że on jest nawet cichszy niż poprzednia wersja, więc tutaj też jak najbardziej duży plus. Możemy jak najbardziej zwiększać sobie częstotliwość pracy na pierwszej fazie, czyli na tak zwanym pobudzaniu. I po dwóch minutach pracy tego laktatora on ponownie przełączy się w tryb odciągania, czyli ponownie zaczyna ten laktator odciągać już duże ilości pokarmu. Nie musisz sama zastanawiać się, czy kliknąć jakiś guzik, czy mm, zapomniałaś na przykład, bo się gdzieś zamyśliłaś. Ten laktator po prostu działa sam intuicyjnie. Ja sobie to przyspieszę. I widzimy, ja też sobie specjalnie tutaj troszkę zwiększyłam, widzimy, że w danej częstotliwości on zaczyna głębiej zaciągać brodawkę, co jest bardzo ważne, jeżeli chodzi o pracę naszych tutaj laktatorów, bo chodzi o to, żeby jak największą ilość pokarmu odciągnąć i powinno to być wszystko bardzo podobne do tego, w jaki sposób też dziecko pracuje przy piersi mamy.
I też jeszcze chciałam Wam pokazać, że zwiększając siłę pracy, to jest bardzo charakterystyczne dla laktatorów Medeli, widzimy, że zwiększając siłę pracy, ta szybkość jest, jeżeli chodzi o pracę tego laktatora, jest taka sama. Nie wydłużamy tutaj głębiej, jakby nie pobudzamy głębiej tej brodawki, mocniej, dłużej, tylko w danej częstotliwości ta brodawka tak samo szybko pobudzana jest po prostu mocniej. Dlatego uważam, że jak najbardziej jest to świetne rozwiązanie, jeżeli mamy malucha, który będzie wymagał częstego odciągania pokarmu, takiego jak na przykład wcześniaki albo maluchy z zaburzeniami w jamie ustnej, to jak najbardziej ten laktator się u Was sprawdzi. Wejdę na mocniejszy poziom. Super. No dobrze, słuchajcie, jeżeli chodzi o e, laktatory od e, Medeli, to są laktatory, które jak najbardziej możemy spotkać e, w szpitalu. To są laktatory, które mm, poznacie po tym, że właśnie mają żółte elementy. Między innymi w szpitalu dostępna jest Symfonia. To jest taki bardzo, bardzo duży laktator, który ma obieg zamknięty i możemy spokojnie korzystać z tego laktatora wtedy, kiedy mm, jesteśmy na terenie szpitala, nie mamy swojego laktatora i potrzebujemy skorzystać z takiego wariantu, jaki mamy w szpitalu. Ponieważ są to laktatory, które możemy spotkać na co dzień na oddziałach, są to też laktatory, które ja jak najbardziej rekomenduję w sytuacjach, kiedy mamy problemy laktacyjne, bo jeżeli chodzi o tą siłę silnika, to jak najbardziej w takich sytuacjach można na nie polegać. Jeżeli chodzi o kwestię funkcjonalności, jeżeli będziecie chciały mieć wariant ładowany, czyli właśnie wariant ładowany na kabelek U S B C, jak najbardziej takie rozwiązanie jest dobre dla mam, które mają bardzo aktywny tryb życia i prawdopodobnie nie będziecie potrzebować korzystać z laktatora na terenie domu, tylko gdzieś właśnie poza. Wtedy to rozwiązanie jest jak najbardziej dla Was. W, poprze- w innych sytuacjach, kiedy raczej jesteście w domu, raczej będziecie w stanie zaplanować sobie Wasze aktywności, spokojnie możecie zostać na tym poprzednim modelu, czyli na Medeli Swing Flexie. To jest świetny laktator, tak jak i ten. Dziękuję Wam bardzo dzisiaj za uwagę. Mam nadzieję, że rozwiałam trochę wątpliwości, jak chodzi o te dwa modele. Jeżeli będziecie miały dodatkowe pytania lub mamy dla Was wykonać kolejne testy laktatorów, to też wpiszcie nam w komentarzu. Nas jako Zaufaj Położnej znajdziecie na Instagramie, na YouTubie, na Facebooku. Jesteśmy do Waszej dyspozycji. Do zobaczenia, pa pa!